Dzień dobry, kochani. Otóż chciałem wam dzisiaj opowiedzieć, co może was spotkać, dlatego że jest tu jeszcze cały czas dużo osób takich, którzy jakby wkraczają dopiero w etap poznawania i może być tak, że kogoś spotkają podobne przygody. One i tak będą na pewnej płaszczyźnie tożsame. Po prostu każdy w życiu doznaje innych faktów, ale jakby ta ścieżka rozwoju w zasadzie jest jedna, bo przez doznawanie tych faktów w różny sposób tam jest wspólny mianownik. Chodzi o to, żeby ten świat poznawać, doświadczać, żeby wzrastać, wnioskować, uczyć się, by dojść w końcu do tego, że świat idealny jest taki, jaki jest i trzeba się na końcu nauczyć go akceptować, a zmieniać tylko siebie i też nie na siłę, a po prostu pozwolić sobie na zmianę. Nie zmieniać się w sensie ja teraz będę coś trenował, będę strasznie starał się. Nie. Jeszcze raz powtarzam, człowiek nie jest stworzony do pracy. Jak będziesz gotów, to zrobisz wszystko bez żadnego wysiłku fizycznego. I o to chodzi. Natomiast droga do tego jest już różna, a ja dziś wam opowiem swoją, bo wydaje mi się, wcale ona długa nie jest. Jakieś 2-3 lata, co to jest? Ja wiem, że wielu z was miało dłuższą drogę. Okej. Ale jest też wielu takich, którzy teraz przygląda się, drapiąc głowę, jak to będzie, co tu zrobić z tą wiedzą, co teraz do mnie dociera. O, i ja też kiedyś byłem w tym punkcie. Służę przykładem, może komuś przyda się wiedzieć, że pewne rzeczy, które będą nas dziwić, a może i denerwować, zwyczajnie okażą się potem normalne, oczywiste, potrzebne. I tak, zacznijmy od tego, że na początek powiem rzecz trochę nieładną, ale ja po prostu cytuję kogoś, kto mówił tak, a nie inaczej. I ja musiałem sobie też z tym poradzić, bo uważałem, że ten ktoś brzydko mówi. Koniec końców miał rację. Była to Agnieszka, która wprowadzała mnie w te astralne przestrzenie i były to jej w kółko powtarzane słowa, oczywiście w reakcji na euforię Witka, który oczywiście na początku takiej mojej podróży był tak podekscytowany, że uznał, że musimy o tym mówić, przynajmniej wobec, że to tu i teraz jest zupełnie inna rzeczywistość. Ba! Posunąłem się nawet Do takiej myśli, że przecież trzeba wpłynąć jakoś, to musi być obowiązkowy program nauczania, to trzeba mówić dzieciom w podstawówce, tego trzeba uczyć, bo dużo ludzi robi to źle, albo boi się tego i wcale nie robi, albo to neguje. A to jest po pierwsze, a po drugie trzeba się tego nauczyć, bo to może być niebezpieczne, ale nie musi, kiedy wiedzę masz. No i Witek z tą euforią oczywiście zbawić chciał cały świat i to szybko już. Na co Agnieszka, która miała to, co dla mnie było nowe, ona miała to od zawsze, od urodzenia i jakiś taki niesmak w ogóle do ludzi, ma prawo. I ona po prostu powtarzała mi wtedy coś, co strasznie mi się nie podobało, czyli mówiła: zostaw Witek, to bydło, ludzie nie są zdolni do samoistnienia, do samorozwoju. Dlatego najechano tą planetę, skolonializowano, zrobiono z ludzi doskonałych niewolników, bo oni nie wiedzą, że nimi są. I oni do niczego innego nie nadają się. Ludzie nie są gotowi na rozwój. Co za tym idzie? Na wiedzę. Wydawało mi się, że Agnieszka, która posunęła się jeszcze do takiego stwierdzenia, że ludzie potrafią, przepraszam za język, to cytat, ludzie potrafią jedynie żreć, ruchać się i narzekać. I do tego są zdolni, nic więcej. Mówiła jeszcze, że modlić się, tak, żeby ktoś załatwił im coś, bo oni sami nie potrafią. Po to są modlitwy. Ja strasznie się z tym nie mogłem pogodzić. Później w moim życiu napotkałem szereg różnych osób, które na różne to sposoby albo były oburzone na mnie, że ja posiadam jakiś sposób myślenia swój własny, czyli skoro na początku mówiłem to, co mówią oni, a teraz zaczynam mówić swoje, to jestem już wyrodnym synem. Potem odchodziły ode mnie partnerki moje, co najmniej dwie, a może i trzy, tylko dlatego, że nasłuchały się o mnie różnych rzeczy, które podobno są prawdziwe, kim to naprawdę jestem ja. Jak ja jestem manipulator, potomek diabła, alkoholik, gwałciciel, o tak, No i w ogóle ja już nawet słyszałem taką wersję, że ja kobiety morduję, wiecie, nawet to słyszałem. Tak, mamie, gwałcę, morduję, zakopuję w lesie. No, Facebook to takie śmieszne miejsce jest. Ja się na początku denerwowałem oczywiście, jak to można takie głupoty o Witku gadać, a co gorsze jeszcze, jak może ktoś wierzyć w to? Ktoś, kto mnie zna przecież. No. I tutaj sięgamy klucza, kochani. Otóż to była dla mnie też lekcja. Bym zaakceptował świat taki, jaki jest. Każdy ma prawo do własnych osądów. I nawet to, co ja uważam za totalną głupotę, ktoś może kupić i uznać, że to jest prawda. Bo świat jest taki, jaki myślisz, że jest. I zawsze taki będzie. Czyli dostajesz go w takiej wersji, na jaką jesteś gotowy. Jeżeli ktoś mówi, że ja jestem skończonym idiotą, to ma oczywiście rację. Dla niego jestem i nie ma co tego zmieniać. Jeżeli ja na przykład uważam się za kogoś zupełnie innego, to ja też mam rację, bo potrafię ją udowodnić. Tak jak i tamten ktoś ma dowody na swoje zdanie. To jest to, kochani. Świat idealny jest taki, jaki jest. I to prawdopodobnie przydarzać będzie się wam, jeżeli wy na tej ścieżce rozwoju jesteście jeszcze nie do końca pogodzeni z tym, co ja teraz mówię. Bo to też nie przychodzi tak. Ten proces budzenia się to pełna ścieżka. To nie jest z dnia na dzień. Że coś obejrzysz, ktoś ci coś powie, ty nagle się rano budzisz mądry. Nie, do tego trzeba dojść. A dochodzimy właśnie przez fakt bicia się jakby. No mamy już coraz lepszą wiedzę, coraz bardziej widzimy, jak to wszystko naprawdę działa. I chcielibyśmy teraz zbawić wszystkich, pomóc im, wyjaśnić im. A oni są na swoim miejscu, kochani. Mam taką przyjaciółkę, doskonałą zresztą, moja bratnia dusza, która potrafi rozmawiać z kamieniem i mówić mu, że doświadczasz teraz bycia kamieniem. Kiedyś będziesz ptakiem, później zostaniesz człowiekiem, bo zna naturalną ścieżkę rozwoju. Nie ma innej. Ścieżka rozwoju jest zawsze do przodu. Nie jest ważne jak konkretnie. Ważny jest kierunek. Tak, wir kręci się zawsze w jednym kierunku. Tak działa rzeczywistość. Rozwój dąży do budowania coraz bardziej skomplikowanych form istnienia.
A twoja dusza musi nauczyć się powozić jakby pojazd, który zasiada. Więc zobaczcie nawet na ludzi takich w waszym towarzystwie, których dusza niezdolna jest jeszcze udźwignąć ciężar bycia człowiekiem. Oni sobie kompletnie nie radzą. Dusza chce doświadczać człowieka, ale nie potrafi go utrzymać w ryzach. Ten człowiek jest strasznie rozchwiany, schorowany, ma różne przeciwności losu. Obarcza wszystkich, cały świat odpowiedzialnością. My wiemy, że tylko on odpowiedzialny jest za swój los. Ale on, w sensie jego dusza. A ta dusza nie radzi sobie jeszcze z ogarnięciem tak złożonego bytu, jakim jest człowiek. Wiele jest takich wcieleń i nie ma co ich zbawiać. Oni są na pewnym procesie, na którym kiedyś my byliśmy. Być może pierwszy raz w człowieku są. Stawiają pierwsze kroki. Muszą się tego nauczyć. Droga do świadomości jest poprzez właśnie lekcje. Poprzez wszystkie te trudności. Jak my się nauczymy to wszystko pokonywać, rozumieć to, to my wtedy dopiero znajdujemy siebie, że za to wszystko odpowiedzialny jestem ja i tylko ja. I wszystkie te osoby, które w waszym życiu przytrafią się, jak i mnie, które to obrażały się, to z kolei odwracały ode mnie, gniewały, plotkowały, różne rzeczy się na mój temat działy. Ja musiałem to wszystko znieść. Musiałem się też nauczyć tego, że jestem konsekwentny, że ja mimo wszystkich przeciwności losu udowodnię życiu, światu, wszechświatu, wszechświatowi, udowodnię, że ja jestem zdeterminowany na rozwój, że ja nie cofnę się, że ja jestem świadom tego, co robię, że ścieżka, którą wybrałem, jest moją ścieżką i konsekwentnie podążał nią będę. Że mimo iż życie sprawdza mnie, czy ja by nie cofnę się w obliczu jakiejś tam nagonki, chciałbym przystosować jednak do społeczeństwa, bo czuję się wyautowany. Nie. Ja dalej twierdzę, że wolność warta jest każdej ceny. Wiedziałem to od dawna i przez cały ten mój proces budzenia udowadniałem to wszem i wobec, że ja ze swojej drogi nie cofnę się. Przez co życie po kilku tam próbach takich zamącenia Witkowi w głowie, sprawdzenia go, czy aby on na pewno będzie konsekwentny. Bo życie da ci moc.
Ale musi najpierw sprawdzić, czy ty tego naprawdę chcesz, czy to tylko twoja chwilowa fanaberia. Czy ty chcesz być wolnym, ale tylko wtedy, jak będzie łatwo. Jak udowodnisz, że naprawdę wiesz, co robisz, wtedy życie da ci moc. Teraz, od paru miesięcy, może dwóch, może trochę więcej, bo to trudno znaleźć, ale naprawdę od niedawna. Ja już wiem, że wszystko, co w moim życiu wydarza się, jest piękne. Nie ma już tych wszystkich rzeczy, o których tu mówiłem, że tam ktoś gada, nawet jeśli to nie ma to już dla mnie żadnego znaczenia. Tak jak jeszcze wcześniej próbowałem to zmienić, próbowałem jakoś zareagować, coś tam pisałem na ten temat. Kogoś tam wykluczałem ze znajomych, powiedzmy. Już nie. W pełni akceptuję świat takim, jaki jest. On to nie ja. Świat zewnętrzny to jest gra, w której uczestniczę. Wszystkie te zdarzenia mają mnie czegoś uczyć. Ja natomiast doświadczam w tym świecie tylko siebie. I dla siebie tylko ja jestem prawdziwy. To jest to, czego ja doświadczam. Więc to, co mówią o mnie inni, nie ma kompletnie wpływu na mój rozwój. To jest świat, który oni tworzą. Więc ja jestem inny dla nich, oczywiście, że tak. Oni mają rację, a ja, chcąc być świadomy, muszę po prostu na to pozwolić. I tutaj rację poniekąd miała Agnieszka, bo ona prawdopodobnie ten rozwój miała już bardzo wysoki. Więc ona naprawdę miała jakąś pogardę w stosunku dla ludzi jako rasy. I też wolno jej, bo nic nie jest dobre ani złe. Wolno mieć nawet pogardę. Wolno. Jeżeli ona naprawdę wiedziała, kim jest, to jak doskonale wiecie, są takie rasy w kosmosie, które nas, ludzi, traktują naprawdę jak bydło. Po prostu jedzą nas. Wiele ludzi na ziemi znika bez śladu. Oni żywią się nami, bo traktują nas jako zupełnie nieświadome istoty, tak jak część z nas traktuje zwierzęta. Zabija je i zjada. I to też nie jest ani dobre, ani złe. Ważne jest, kochani, to tylko, żebyś cokolwiek w życiu swoim robił, robił to świadomie. Żeby każdy twój wybór był po prostu twoim wyborem. Żebyś to wybierał ty, tak jak chcesz. Bo to ty doświadczasz życia. I abyś to robił w sposób świadomy, a nie robił to dlatego, że taka moda, albo że ktoś tak powiedział, albo że kogoś małpujesz. Tak jak często robią to wegetarianie. Oni są wegetarianami tylko dlatego, że tak trzeba. Właśnie. Kompletna bzdura, nic nie trzeba. Można, ja nic nie mam do wegetarian. Nic nie mam. Rób co chcesz, ale niech to będzie twoje. Ponieś za to pełną odpowiedzialność i nie zwalaj znów na innych. A tam, bo mi tak powiedzieli, bo myślałem, że to droga do rozwoju. Nie ma jakiejś określonej drogi do rozwoju. Nie ma określonej.
Każdy ma swoją. Ją cechują po prostu nowe doświadczenia. I teraz to, co w życiu zdarza mi się, to jest to, co ja sobie kiedyś tam wykreowałem. Tak. To jest to, do czego dążyłem. I teraz poznaję osoby, które chcę poznawać, to znaczy takie osoby, które mnie ciekawią. Wchodzimy w relacje, jakie tylko mamy ochotę, bo każdy z nas jest po prostu wolny, więc nie ma tu ograniczeń, które stanowią, co nam wolno, co nie. Wszystko nam wolno, co robimy za obopólną zgodą. Wszystko. Bo to my przeżywamy chwilę, która jest akurat nasza, tak? Nikogo tu nie ma. Żaden Bóg nas nie obserwuje. To o to chodzi. Jest zawsze chwila tu i teraz. I ty będąc tu, robisz wszystko, co chcesz robić, co naprawdę robić chcesz. Nie myślisz, nie kalkulujesz już. To się nie, już nie. To dlatego ja tak mówiąc o fizyce kwantowej, od początku mówiłem, wymyka się logicznemu pojmowaniu, bo nasz ego-rozum nauczył nas logiki opartej o zasady fizyki klasycznej. Czyli tu logiczny jest świat, który nam od dziecka wmawiano, a fizyka kwantowa burzy ten świat. A więc on jest nielogiczny, niepojęty, głupi, jak chcesz. Prawda jest taka, że trzeba znaleźć go tu. I tu miał chyba Einstein rację, bo wydaje mi się, że on już kiedyś to powiedział, że fizyki kwantowej nie da się zrozumieć. Za to można ją czuć. Wiedzieć, że tak jest. A to wynika z ciebie. I tu znów ta wiedza przychodzi do ciebie wtedy, kiedy jesteś na nią gotowy. I ja też powtarzam, jeżeli ktoś oglądał moje filmy wcześniejsze i dotrwał do tej pory, to jest gotowy, inaczej by tego nie oglądał. Dawno bym go zanudził na śmierć. Albo wkurzył. I każdy jest na swoim miejscu, kochani. I teraz tak jak wy doświadczacie, bo jeszcze wielu z was jest takich, jakiejś frustracji, wyautowania, że oto świat zewnętrzny nie chce was pojąć. Wy zmieniacie się, a ktoś zarzuca wam, o na przykład w związku. To jest piękne, ja to kiedyś słyszałem. <laughs> Nie jesteś już żoną, którą wziąłem sobie za żonę. Właśnie, bo ktoś tam wziął kogoś innego, a ten ktoś zmienił się. I co? Każdy ma rację, bo ta żona powie tak, jestem już inną osobą, bo jestem zmianą. Ciągle podlegam zmianie, więc stale będę inna, bo się rozwijam. To jest rozwój. Inność, ciągle zmiana. Ale mąż ma swoją rację, bo on powie, no tak, ale ja brałem sobie taką osobę i taką myślałem, że będę miał. A ty mi się tutaj teraz zmieniłaś, to ja już ci nie chcę. Ma rację.
I nie ma co na siłę tych światów spawać, godzić, tłumaczyć. Nie, to musi się odpiąć. Wasze ścieżki idą w zupełnie innych kierunkach. To jak chcecie się trzymać za rękę, łapy sobie urwiecie. Trzeba się z tym pogodzić, darować sobie. Okej, każdy idzie w swoją stronę. To nie koniec świata. On będzie dalej szukał podobnych sobie, a ty będziesz się rozwijać. I też podobni do ciebie przyjdą. To jest to. My cały czas pniemy się poprzez ten właśnie takie, bijemy się z sobą, ja właśnie też. Z tym niezrozumieniem innych. Ja myślałem, że takich fajnych ludzi poznałem, a potem oceniłem ich, że oni nie wiedzą, co robią. Jeden po drugim coś powtarza. Robią na przykład metodę dwupunktową, to jest śmieszne. Robią to w jakichś grupach, prosząc o pomoc innych, kompletnie nie wiedząc, że do dwupunktu nie potrzebna ci jest żadna druga osoba, a wiedza o fizyce kwantowej, bo to jest fizyka kwantowa w czystej formie. Dwupunkt zrób sobie sam, ale wielu ludzi robi to, kompletnie nie wiedząc, co robi. Robi, ale nie wie, co robi. Tak samo jest też z tym rozwojem. Jeden po drugim coś powtarza, bo myśli, że tak trzeba. Oni nie rozumieją tego, co robią. Natomiast rozwój naprawdę twój jest wtedy, kiedy wiedza za tym idzie w parze. Kiedy to, co ty robisz, robisz odpowiedzialnie. Jest to twój autonomiczny wybór i rozumiesz to, co robisz. Obejmujesz to rozumem. Potrafisz to wyjaśnić, bo tu nie ma cudów. Tu nie ma cudów. Cudem nazywamy tylko to, czego pojąć nie potrafimy. Ktoś inny to rozumie, potrafi to wyjaśnić albo śmiać się z nas, że jesteśmy głupi. Bo on wie, a my nie. I nazywamy to cudem. Jeszcze raz powtarzam, nie ma cudów. Za to dobrze ma się niewiedza. I na to bądźcie tylko gotowi, że ten proces trzeba też przejść. Tak jak ja, tak jak wielu przede mną. Wielu z was gdzieś teraz też przechodzi. Przez ten odkrywanie świata, że ile tu jest fałszu i nieprawdy. Bo jest. Bo to są ludzie, którzy są na swoim etapie rozwoju z kolei. Oni wierzą, że tak trzeba. Jeden po drugim powtarzać, że do dwóch punktów potrzebuje drugiej osoby. Oni w to wierzą. Więc tak robią. Ty wiesz już inaczej, ale nie zmieniaj ich na siłę. Też kiedyś taki byłeś. W którymś wcieleniu kompletnie też nie wiedziałeś, co ty tu robisz. Jesteś człowiekiem i co, po co, jaki to ma sens i w ogóle. No, a teraz możesz stać się wolnym człowiekiem. Tym, który sam decyduje od teraz, od już. Nie ma na co czekać. O sobie. Każda decyzja niech będzie twoja.
A światu udowodnij, że jesteś na nim gotów. Czyli bądź konsekwentny i niezłomny. Rób swoje. A oddzielisz ziarno od plew, nie robiąc nic. Ziarno pozostanie z tobą. Będzie spotykał sobie podobnych ludzi. Coraz więcej, coraz częściej i coraz podobniejszych sobie. A reszta tych, którzy nie godzą się na taką wersję ciebie, po prostu z twojego życia odejdzie. Tak czy inaczej. Oni to zrobią sami. Zostaw im ich życie. Niech sobie mówią o tobie, co chcą. Zostaw im to. Oni odejdą. Z tą wiedzą nie pasują do ciebie, więc świat rozdzieli was. Bo oni już nie mogą doświadczać ciebie, bo zupełnie nie pasujesz do ich świata. Tobie doświadczanie ich jest już zupełnie niepotrzebne, bo cię niczego nie uczy. Więc to naturalne, że to zostanie rozdzielone. Ty żyj, żyj tu, żyj sobą, twórz siebie od początku do końca, a dojdziesz do tego, co i ten nieznośny Witek też doszedł. Ciężko mi było, że tylu ludzi kłamie, że zmyśla, że udaje ten rozwój. Ojej, jak ja byłem wściekły, że oni oszukują, że oni tylko udają. Ojej, jeden drugiego naśladuje, jak ja się wściekałem. Jak ja chciałem ludziom powiedzieć, mówię, otwórzcie oczy do licha ciężkiego, bo was ciągle robią barana. W konia was robią. Mówią wam o jakichś rozwojach. Wciągają was na jakieś kursy, koncerty, coś tam. A tylko daj stówkę. No właśnie, ludzie. Gdzie ty szukasz siebie, jak ty jesteś tu, a ty szukasz siebie gdzieś tam. Aż w końcu zrozumiałem. Każdy jest na swoim miejscu. Ci ludzie, którzy tak postępują, też uczą się. Tak jak my. Ilu z was, będąc w Matrixie, ciągle popełniało błąd. A to się z kimś kłóciliśmy. A to coś nam nie wychodziło. Co nie? Coś tam, coś tam, coś tam. Popełnialiśmy szereg błędów. Bo graliśmy. Graliśmy do tej pory. Całe życie od urodzenia według scenariusza, który nam wmontowano w chwili urodzin. Nasze życie było z góry ustalone. Nie ma co mieć do siebie wyrzutów teraz, bo wszystko, co robiliśmy, robiliśmy zgodnie z wcześniejszym zapisem. Teraz, kiedy jesteśmy świadomi, zaczynamy żyć na własną rękę. I na to musimy być gotowi. To ja jestem odpowiedzialny za życie, które mam. I ja je tworzę. Nie gram już tego, co zostało z góry mi wgrane. Przestałem, że tak powiem, za karmę już dziękuję. Teraz gram na własną rękę i o to chodzi, kochani. I tyle wam chciałem powiedzieć dzisiaj, że wielu z was gdzieś tam jeszcze, bo wiem, bo się kontaktujecie ze mną, jeszcze, ale Witek, jak to jest, że to, że tam to tak, ja też to przerabiałem.
Świat idealny jest taki, jaki jest, a jedyne, co możesz zmienić, to siebie. Chodzi o to, żeby samemu sobie udowodnić swoją własną wartość, konsekwencje w działaniu. Choćby świat nie wiem co, jeśli ty wiesz, co robisz, to będziesz to robił mimo wszystko, tak długo, aż świat odda ci twoją konsekwencję. I nagle wszystko jakby puści. Odejdą twoi wrogowie, powiedzmy. I wszystko w twoim życiu stanie się łatwiejsze. Będziesz osiągał cele. Jakbyś wchodził w masło ostrym nożem. Życie z dnia na dzień teraz, kochani, robi się dla mnie łatwiejsze. Tylko ja go nie planuję. Ja po prostu żyję chwilą tą i wszystko samo układa się, a ja potem mówię, wow, ale fajnie. Nawet bym tego nie przewidział. Właśnie. Tyle wam chciałem dziś powiedzieć. Teraz będzie jakaś przerwa, bo Witek na parę dni znika. Mam coś do zrobienia. Coś dla mnie bardzo ważnego. Jak już to zrobię, to pewnie też jakiś film o tym nagram. Kochani, wszystko, co się zdarza tam na zewnątrz, ma swoje miejsce, cel i sens. Każdy z nich doświadcza siebie, a ty doświadczasz siebie. Bądź konsekwentny, nieugięty. Udowodnij sam sobie, że chcesz się obudzić. Udowodnij to. Bo raz trzeba podjąć decyzję, dwa, trzeba ją jeszcze umieć utrzymać. Życie na początek daje właśnie takie kłady pod nogi. Chcesz być wolny, ja ci dam. Ja cię zaraz osądzę, ja cię tu zaraz tam gdzieś się zdziwisz, że ludzie, którzy mówili ci nie oceniaj, pierwsi przyjdą cię ocenić. Bo ty masz własne zdanie, a im się to nie podoba. Zacznie się w tym może gubić. Bądź konsekwentny. To egzamin dla ciebie. Czy jesteś zdolny wytrzymać nieakceptację świata? Robisz się inny, inny od tych robocików ludzi, że tak brzydko powiem, którzy są wszyscy tacy sami, dzielą się na jakieś takie, można ich poszeregować. I oni wszyscy hurtem idą do jakiejś tam jedności. Jak się ich spytasz, oni nie wiedzą, o co chodzi z tą jednością. Myślą, że ludzie są ze sobą wszyscy jakimiś niteczkami powiązani. To nie tak. Zresztą to nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia.
Zostawiam was z tym, żebyście wiedzieli, że świadomość to raz decyzja, a dwa egzamin, a potem już życie zacznie się inne, łatwe i tak jak chcesz, twoje czyli. Ale egzamin musi być. Koniec, kropka. Powodzenia życzę. Jeśli ktoś zdawał maturę, to ja wam powiem, to jest egzamin dojrzałości. To powodzenia, połamania piór.